Jest statek, pato. Ja pierdolę.
<gasps> Black Pearl! To jest czarna perła, to jest czarna perła, o, o, to jest czarna perła, o, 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 o.
Nie wiem, skąd mam wiedzieć?
Co jest? To ty?
Co ja?
Taka muzyczka, jakbym coś znalazł. Mam już, chodź tu do mnie.
Jakiego zdjęcia?
O Jezu.
Czego, kurwa?
Ja troluję.
O, nie bijcie się.
Cofaj tam. Ty, wiesz co, Michałek, idź na tą syrenkę tam kliknij.
Kto odkrył?
Mam. No ja, kurwa, kto? Radźcie se sami. Wypierdalam was z załogi. <gasps> Kompas Jacka. O, mój kompas.
Też mam? Fajny jest ten kompas. On pokazuje to, czego najbardziej pragniemy.
Nie, dopiero raz tu przypłynąłem.
No i co? Pewnie się perła wynurzy, ty. Naprawdę nie miałem wracać na statek?
Nie.
Wal to, wal to, wa... Nie, wy jesteście, kurwa...
Tak się zrobiłem.
Jesteście inni.
Boże, pomóż mi. Przynieś mi, kurwa, banana.
Nie mam.
Ty, ty jesteś, kurwa, ty mnie nienawidzisz. Dopłynąłbym, jakbyś mi nie zajebał.
<laughs> Tak, obli...
Noż kurwa bym dopłynął.
<laughs> obliczyłem to.
Dopłynąłbym, kurwa, dopłynąłbym.
<laughs> Obliczyłem to. <laughs> Też.
Obliczyłem to, żebym dopłynął, kurwa. Coś.
O, co to?
Tam kreska wciągnięta, <laughs> żeby nie zasnąć.
Co to?
Popłyń w dół, no. Bąbelki zbieraj na powietrze.
Płynę.
Gracza mamy. E, bije cię, bije cię, plecy masz. Wal, kurwy.
Już mnie zajebał.
Ja.
Nie!
Od nowa.
Musimy lobby podobno zresetować.
Każdy bierze snajperkę.
Ej! <laughs> My już jesteśmy tu pod wodą, się respimy.
Kurwa, napierdalaj. Napier... Gdzie te kurwy? Ty kurwo, szmato pierdolona. Wypierdalaj. Gdzie drugi? Gdzie drugi?
Jak się gada?
Szukaj.
Jebać ci starego, śmieciu jebany.
Goń tego kurwę drugiego. Goń go. Gdzie on jest? Za krzakami, za krzakami, za krzakami.
Dostał, kurwa, kurwiarz pierdolony.
Dostał, dostał. Ale kurwa wpierdala. Jebany. Dostał, dostał, dostał. Wal go, wal go, wal.
Dobra, ja mu jeb... Ja pierdolę, W P N bomba!
Jestem.
Ja czasu!
Kurwa lagi. I my nie możemy go we dwóch napierdolić, rozumiesz to?
Bo on ma lagi, stary, ja do niego strzelam ze snajpy, a on...
Nie, ja nie odpuszczam, kurwa. To jest zmiana, zmiana fabuły.
Nie, w tym samym czasie się trzeba zrespić.
Zmiana fabuły, trzeba go napierdolić.
Czemu ja się duszę? No czemu?
Czemu on ma ammo w ogóle? Aha. Dobra, zabiłem, zabiłem go, spierdalamy stąd.
Widzę.
No nie wiem, gościu sam nie może przepuszować na mnie daje.
Noż ty skurwysynu.
Rusz tyś tą pizdę, kurwa, tym Michaelem tu.
Nie pierdol, że my tu mamy przechodzić, kurwa.
Bierz trójząb mrocznych pływów.
Ła, ła, pomóż! Pomóż mi, kurwa! Szmata jebana, ty. <laughs> Czemu ty bijesz? Kurwa, z trójząba.
Is the true majesty of my
O, zdychaj, kurwa.
Your courage has carried you farther
Co trzeba tu robić? Szybko.
Nie wiem.
Is.
Pis. E, jaki pis? Nie, kurwa. Cofaj do nich mnie.
Ała!
Żaden pis, kurwa. Chyba do perły, co? Tak, do perły, patrz.
Ty!
Są tam...
Wal mi, kurwa, go! Ty!
Kogo?
Trójząb mi się rozjebał.
Kogo? Płyń do perły.
Nie, na hita jestem.
To zjedz coś.
Nie mam nic.
Ja też.
Ty, jak ja muszę się powietrza napić. Bo zaraz wyjebę się. Weź no pierdnij mi do nosa, bo przecież kurwa nie mam czym oddychać.
Mam, mam! Kurwa, chłopa mam, ty! Chłop mnie wali w dziurę. Pomóżcie, pomóżcie,
Ale typ czy kto?
Idę, idę tam.
pomóżcie.
Idę.
No, no kurwa, ten kapitan pierdolony. No wal go, kurwa, traf czymś.
No nie da się go trafić.
Zaraz, zaraz, zaraz trafię.
Chłop pisze, peace, it's tail, tail.
Podniesiesz mnie?
No jak?
Na chuj nas! Wypierdalaj stąd, szmato jebana! E, śmieciu pierdolony! Na chuj kurwa się wpierdalasz między wódkę a zakąskę.
Yy...
Słyszysz, durniu jebany?
Ej, kurwa, ty, to ten drugi statek był ich. Zero ma, zero ma, zero ma, wal, kurwę, wal, traf go, proszę cię.
To czemu my mu statku nie rozjebaliśmy? A wy mówiliście, że to statek z questa.
A skąd? Ja myślałem, ja myślałem, że to od fabuły, no skąd miałem wiedzieć, że to gra?
No mam ten trójząb.
Kurwa, kto do mnie napierdala, kto?
E, brother! You listen me. No strzela do mnie. Śmieć pierdolony, kurwa, ja mam włączone te gadanie, przecież muszę mu kurwa powiedzieć, co o nim sądzę.
Tak, tak, ja cię słyszę, ja cię słyszę,
Bagaż.
Ty mnie słyszysz?
ja cię słyszę.
No właśnie muszę respić.
Kurwa, I'm stuck.
Gdzie on jest?
No chuj.
Wypadło coś! Weź to, co wypadło!
O tak, bierzemy to, szybko.
Weź to, ty masz więcej H P i to trzeba w dupę dla jakiejś owcy wsadzić. Dla syreny, kurwa, nie owcy.
Do jakiej syreny, szybko, do jakiej syreny, szybko, pomocy, pomocy, pomocy.
Nie wiem, szybko pisz na czacie, kurwa, bo nas zajebią znowu. Don't fight with us, we are stronger, we are y, better psychika. We don't give up.
Peace.
Peace, peace. Peace to bym mu kurwa do mordy naszczał frajerowi.
Otwieramy przejście, dobra, kampimy tu i ich jebiemy w dupsko. Pato, pyk, otwieraj kurwa, wrota. E, no co jest?
Ty, nie otwierają się.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno gdzieś. No kurwo, o jest!
No.
Otwieraj, otwieraj, otwieraj. E, jest coś? Czy nie?
No może jedno dobrze ustawiłeś.
Jest, mamy to, dobra, szybko, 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 płyń, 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 płyń.
Na przykład za godzinę albo za...
Ej, co to? Kraken! Kraken! Ej,
Did you
Kraken Slayer
kraken.
believe you had eluded me?
to ja jestem. Ty też zresztą.
That I would not notice your brazen intrusion into this sacred citadel?
Proszę.
Okej, jest mały problem.
Musisz zmienić. Ja pierdolę, no jest łatwe jak chuj.
Uja, jest łatwe. A, jest wzór, jest wzór, jest wzór, zamknij pizdę, jest wzór, tu jest wzór.
Tu jest źle. No przecież ustawiam, kurwa, już.
E.
No on udaje, kurwa. Zjebie jebany, nie mogę przepłynąć przez wodę żadną.
Kurwa. Gdzie jest czwarta syrena, żeby w nią dupnąć, bo już mam wszystko ustawione, kurwa.
A, tu jest dziura.
Halo.
<laughs> Dobra, udawałem.
No pomóżcie, kurwa. Dobra, teraz chodź, kurwa, w końcu. Ja pierdolę. Bo teraz nie może nie wyjść. Proszę. Woda opada. Dobra, bierz żabcie. A mnie... Kurwa. Razi prądem.
Kurwa, to ten wielkolud.
Ten tanki jak skurwysyn, walcie. O kurwa, kolejny. O, ale on bije. Ja pierdolę.
O kurwa, podnieś mnie.
Nie, kurwa, zabili mnie. Skurwysyny, nie. Nie pierdol, że po misji.
Open this, kurwa. Like your mother, your legs, kurwo jebana.
<laughs> Oni blokują z drugiej strony. Dobra, celuj się tu. Może jakąś stópkę zobaczysz, co? Ty, patrzy się na mnie, patrzy się, skampiony jest, skampiony jest w rogu. Skurwysyn. A nie, to krzak, to krzak, to krzak. Fałszywy alarm.
A, to nic nie daje.
Tu, tu, tu zeskocz.
Daje.
Tu zeskocz, tak.
Idź.
A, tu jest ten chłop.
Dobrze, dobrze, dojeżdżaj. Oni nie wiedzą, jak tworzyć. O kurwa, co jest?
Obity.
Dobrze, dobrze.
Obity jest.
Dobry.
Megalodon połączony z krakenem. Wygląda jak diabeł. Ej, kurwa, co teraz?
Michałek.
To nic.
Piąta próba zabicia go, z dziesięć razy mnie zabił, może kiedyś się uda.
Ej, mam klucz, Luki, mam klucz.
No to zaskakuj. To jest tylko przejście do poprzedniego ruma.
A.
Ty, są syreny!
Syreny trzeba ustawić.
Szukaj syren, szukaj syren na ścianach. Kitraj tam na daleko.
E, stop making this. Troglodyto jebany. Kurwiarzu pierdolony. Przestań to robić, śmieciu jebany.
Na lewo, na lewo.
Śmieciu pierdolony. Ale jak ma ustawić Luki syreny? On przestawia syreny, tak?
No tak, ale ja nie mogę. Kurwa, bo on psuje ten śmieć, no.
No jak można być takim kurwa petem jebanym, no. Mam wyjebane, ja mogę kurwa do ósmej rano grać.
Za daleko jest, za daleko.
Wyjebane mam kurwa. Śmiecia jebanego, sam se kurwa to skończę z tą perłą, kurwa. Matka go zaraz mu liścia wyjebie i go do spania zagoni.
No już dostaję bombę za pół H P.
No to kurwo jebana, rób ten unik, debilu pierdolony. Widziałem kurwa, biegniesz na wprost.
<laughs> Czemu tu headset nie zabija na hita? Ty japcza, nasza siła bojowa spadła, kurwa, trzydzieści procent.
No zero procent spadła nasza siła bojowa, chciałem ci tylko uświadomić, wiesz? Na wodzie był jego nick, nie? Ja kurwa właśnie piszę Twittera kurwa do postu, do twórców tej gry kurwa.
Mm.
Jak się nazywa ta firma zajebana? Po daję po sto złotych, jak tego śmiecia będzie kurwa napierdalać i pluć na jego starą dziwkę jebaną. To jeszcze dyszkę dorzucę, żeby stare jego zapłacić.
Co kurwo jebane? Ty, podnosi. Oni we trzech, japczan.
Dodawaj widzów, dodawaj widzów.
Hehehe, pajak kurwa duszek ulatuje z tej dziwki. Dobra, pato teraz. Kurwy pierdolone.
Kurwa, twoja stara to taka giga prostytutka, a was dwóch śmieci jebanych ten tak najebał. E, kurwy, odezwijcie się. Śmieciu, kurwa, mówić nie umiesz?
Kurwiarzu jebany! Czemu mam taki dźwięk? O, jest jego Twitch. No po co wy ją wyzywacie? Ty, jesteście z zjebami jakimiś. Wszystkim wam zaraz permy wypierdolę, co tam napisałeś jeszcze jedną niemiłą wiadomość. Typiara nic... No wypierdalaj. Ten gościu jest kurwa śmieciem.
Szybko, no wal, uderz z broni, kurwa, no.
The vessel that hangs before you is a portent. A vision of what awaits the sunken Black Pearl.
Uciekamy, uciekamy.
You must not attempt to board that vessel, it with your witless thievery!
No szybko chodź, kurwa. Aha. To potrzebujemy?
Nie wiem.
Great. A nie lepiej ich wystrzelić, kurwa, po prostu z snajpy? Żeby nie mieli już, kurwa, jak strzelać? Jak się moby strzelić? Ty, ale jaja.
Ja idę się bić z chłopem, bo już przylazł.
Kurwa, wal ze snajpy, ja pierdolę, jak to głośny jest.
Co szmato jebana, wypierdalaj stąd, kurwo ty! Ci łeb kurwa uciął. W grze komputerowej Sea of Thieves oczywiście. Bo jestem piratem jebanym. Dobra, Luki, wystrzel mnie.
Japczan, a nie, nie ma.
Wystrzel mnie do nich.
No to pakuj.
Czy ty sam się możesz wystrzelić? What the shit? To jest.
Dobra, kurwa. <laughs> Idę im pomóc.
O kurwa, spadłem. <laughs> No proszę mnie wystrzelić ponownie.
No my, wystrzel się sam, dobrze jest ustawione. Ja pierdolę. Nie.
Kurde, co się dzieje?
A bycie chuj, co tu się odpierdala, ty?
Co?
O kurwa, tragedia.
Ty, lecimy chyba. A, bo ty nas kręcisz.
Ty, ale Luki powinien wrócić. Dobra, jest.
Chyba mocniejsze. Ty, co się dzieje? Japczan.
Gruby kręć.
Nie mogłem złapać. Nie mogę złapać.
Aha, bo one nam rozwalają to. No i mnie zabiły. Weź Japczan mnie podnieś.
O kurwa.
No jak kręcę.
Ale po co my ten statek wywozimy?
No to ta... Co to jest? To nie ta perła, kurwa? Nie. Tak? Ja pierdolę, on dosyć. Aha, my mamy się bić z Krakenem, kurwa, nie mając ani H P, ani kul armatnich.
No to macie banany w tym.
A, jeszcze moby się res.
Coś się dzieje!
Jeszcze się moby res.
Dobra. Ale te z nożyka trzeba.
Nie, ja mam pa... Ja zajebałem parę kul armatnich na start.
Skąd masz kulę armatnie?
Dwie zajebałem mobom.
Co jest?
No walcie do niego. Walcie, kurwa, do niego. No co jest? Wsysa nas.
Ale do kogo?
Do Krakena, no nie widzisz do góry? O kurwa, jaki ryj! Ja pierdolę.
Nie zrobimy tego kurwa bez kul armatnich, rozumiesz?
Ty, już jakoś tak brzydziej wygląda. Ja też, takie kurwa nudy.
Czemu nudy? Akurat dymy, tylko fajnie byłoby kulami napierdalać, a nie pistoletem.
No nudy, kurwa, że muszę napierdalać. Że...
Ty, mam O P spota, gdzie nie zadaje damage'a. Ty, jak wyjdziemy, to nie mamy checkpointa tu?
Mamy. Ale nie chce mi się tego japczan, kurwa, robić. Ty, macka mu! No kurwa, trzęsie tam macką, skurwysyn. Dojeżdżaj w lewo macka. I damy radę.
Luki, spójrz na streama.
To nie jest Bóg, tylko ten.
Mechanika jebany kurwa śmieciu.
Nie, to restartuję gierkę znowu.
Jak się kurwa go nie da zabić bez kul? O. Zabiłeś go.
Hehe. No i co?
Dostałem kaskę. Nice.
Jak ja mam wrócić tam?
Dobra, Lokin.
Dobra, kto pytał, kurwo jebana, chodź się jebać.
Mnie nawet nie ma kurwa w, w lobby.
Jakieś zatopią... Co jest? Bosik jest.
Ta, powodzenia z busikiem. Mnie to się kurwa tak szczerze.
Nie ruszaj się, bo nie leci do nas.
To jest wszystko zbugowane, kurwa.
<laughs> No, ej, chyba serwer zbugowana.
Wszystko. Nie, kurwa, to przez tych dwóch śmieci zajebanych.
Syreny na plecach.
A gdzie jest Luki?
No ładujemy, kurwa. Ty, co jest? Ładujemy.
Czy jest królowa? Ale cudno tak koło mnie lata.
Dobra, no też serio, odpalam na nowo.
Co się dzieje? To chyba syrena znowu zbugowana jest.
Nie mówi się zbugowana, tylko nie tak mądra jak my.
Coś w miejscu stoi.
I, I cannot. I...
Aha.
Zdychaj, kurwo.
My Siren King, forgive me. I only wish to avenge you.
Ty, różdżka?
To jak my zabiliśmy bossa bez Lukiego, to mu zaliczy to?
Ta. Ty, gips!
No. Ale chudzina.
Ej, tu jest syrena, chodźcie tu. Gdzie wy jesteście?
Może z Lukim płynę.
Ja już płynę, kurwa, do góry.
Dobra, spierdalamy.
Na pewno ich.
Opuść grę.
A chuj.
Eee, dzięki widzowie za dzisiaj.
Też opuszczę.
Do widzenia. Do czwartku, pa pa.